Hej, cześć, witajcie serdecznie, z tej strony SmallBigThePlayer, a to jest szósty odcinek z gry LEGO Harry Potter lata 1-4. I w tym momencie udajemy się właśnie do misji, która jest gdzieś tam. Tak, pewnie jest gdzieś obok domu Hagrida, a może nawet w domu Hagrida, nie wiem, zobaczymy. No i postanowiłem, że postaram się robić dłuższe odcinki, ponieważ 15 minut to aż sam siebie zdziwiłem. Zawsze nagrywałem 20-30 minut, a tamte 15 były. Tak nie może być, nie może. A więc ten minimum 20, a więc okej, wchodzimy. I chyba mamy misję. Proszę bardzo, zakazany las, misja. No i okej, musimy ratować na początek Harry'ego. Harry'ego, no, musimy ratować Harry'ego i tutaj... Wow, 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 jakieś osy latają, kurczę. Dobrze, czy my musimy tutaj wykopać to, czy nie? Bierzemy kła, tak się ten pies nazywa? Chyba tak. Kieł. Tak, kieł, na pewno kieł. To już pamiętam. Aha, czyli tutaj zbytnio nic nie ma. Tam stoi jakiś koleś, któremu możemy pomóc, ale czy warto tobie pomagać, gościu? K. Jeżeli w ogóle umiem ci pomóc. A, proszę bardzo, nie musisz dziękować. Żartowałem. No dobrze, dobrze, dobrze. Okej, uratowaliśmy gościa, fajnie, udało się, nawet nie był schowany. Ej, ej. Okej, bierzemy sobie Hagrida właśnie. O, i on to umie po prostu. Dobrze. No kurczę, skąd te osy się biorą? Ja zmieniam sobie skilla, a ta osa mnie atakuje. No ale okej. Gdzie jest ten Harry? Gdzieś tam pewnie. No dobrze, tutaj zbudowaliśmy chmurę, wyczarowaliśmy chmurę, a ona nam zrobiła drabinkę. Tak. No i dobrze, a tutaj mamy znowu budowanie dla kła. Ale czy on tutaj wejdzie?
A może potrafi to zrobić może parszywek? Nie. Dobrze, kieł. Czy ty umiesz wchodzić po drabinie? A jak żeby inaczej? Czemu nie? No dobrze, pies po drabinie. To Lego, przecież to jest Lego, to wszystko może być. I my tutaj wykopaliśmy gremliny. No i dobrze, a tam zrobiła nam się kolejna, kolejna drabina. Bierzemy kła, bo widać, że psem trzeba grać i nim po drabinach chodzić. Reszta może tutaj sobie przyjść, tylko nie mogę nim atakować chyba. Tylko skakać. Dobrze, bierzemy Hermionę. Te zaklęcie. Oj, porwał mnie Ron, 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 ratuj ją, ratuj! Osa, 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 nie lubię tych os. Skąd one się wzięły? Wzięły? Nie wiem, aj, porwali mnie. Dobrze, bierzemy Hagrida i mniejsza z tym. Dawaj, dawaj, trzeba wziąć tą kasę. Właśnie, pięknie. Mamy 4000 i to jest 10% około, dobrze. Aj, nie będę tego niszczył w sumie, tylko sobie tu pozbieram wszystko, co mogę. Znaczy nie wszystko, ale troszeczkę tych rzeczy. Tak, troszeczkę. Dobrze, tutaj mogę coś kopać kłem, a więc chyba trzeba nawet wykopać, tylko trzeba zniszczyć tą osę. Pszczołę, osę. Nieważne. Kieł, oj, kieł, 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 dawaj, dawaj, uda ci się, skok. Pięknie, o to chodziło. No i wykopmy sobie to. To jest tu gdzieś? Tak, to jest, wow! No ładnie. Naprawdę ładnie. Dobrze, czyli tu musimy wziąć właśnie Hermionę jak mam i przejść sobie dalej. Tak, tak, dobrze. Aha, takie fajne było przejście, myślałem, że coś jeszcze tam będzie ciekawe. Okej, wybaczcie za to coś małego, za te małe cięcie takie jakby, ponieważ chyba mi się odłączyło, co mi się odłączyło? Słuchawki, nie słuchawki, tylko mikrofon, tak. A w sumie jeszcze na chwilę jedno małe cięcie. Okej, dobrze, już gramy, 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 idziemy ratować Harry'ego, oj, wpadłem. Dobrze. Dawaj kieł, uda ci się. Daj, no trzeba, a czy ty potrafisz wysadzić to? Nie, nie za bardzo, nie za bardzo. Ale cóż, mówi się trudno i idziemy dalej. Wow, ale tam kasy jest, tylko jak ja mam to wziąć? Tyle kasy dałoby mi około 50%, tak mi się wydaje. Dobrze, tutaj w wodzie powiedzmy, że mamy coś, coś jest na pewno. Dawaj piesku, dawaj. O, czy tu będzie mini zestaw? Albo po prostu odkorkowaliśmy wodę. Tak. Dobrze, może być. Ale chwila, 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 bo ja nie wiem, gdzie mam iść. Czy mam się wrócić, czy po prostu coś tutaj wykombinować? Może ja wezmę tą rybę?
Da się? Aha, to trzeba czarami, no tak, czarami. Aha, trzeba ryby do wody wrzucić, no przecież. I pewnie dostaniemy jakiś... Ajajaj, nie wrzuciłem. I pewnie dostaniemy może teraz mini zestaw albo coś w tym stylu. Okej, zobaczymy, ty, jak uda mi się oczywiście zebrać. Mamy tutaj trzecią, czwartą i piątą. Aha, i tam jest szósta, a więc uda się, pięknie. No, o to chodziło. Dobrze, dobrze, ostatnia rybka. I mamy... Jest Hogwart, jest Gryffindoru herb. No, kawałeczek. Dobrze, kieł, teraz ty działaj. Co tam masz zrobić? Okej, to kopałem dużo kas, a więc powiedzmy, że tutaj przyszedłem tylko po to. I teraz się tam wrócę, wezmę na przykład Hagrida właśnie. Sobie tu wrócę i teraz poustawiam te klocki po kolei. O, to co mamy tutaj, to jeszcze jakieś inne zaklęcie jest potrzebne, którego chyba jeszcze nie mam, tak mi się wydaje. Ale dobrze. Aha, popatrzcie, to jeszcze, to nie tak wcale szybko, trzeba jeszcze tutaj strzelić. I to zrzucić, chyba że mi się uda i bez tego, ale zobaczymy. Okej, już mniejsza z tą kasą, bo nie wiem, jak ją wziąć, a nie chcę się męczyć nad nią pół godziny. Już tam trudno, potem i tak tą kasę łatwo się zdobywa. No i co, mogę? O, a chwila, chwila, chwila. Dawaj, zniszcz tą osę, zniszcz. Dawaj, dawaj. Jest, o to chodziło i już ul pokonany. Pokonałem ul, jest. I wziąłem monetkę, to <gasps> nie spaść tam na dół. O, udało się na szczęście. Ale pytanie brzmi jak... Znaczy albo co może zrobić teraz? Może ja mam po prostu spaść i zrobić na przykład coś z tym. A jak? Żeby inaczej. Chociaż, aha, popatrzmy, popatrzcie. Tylko tu jest mi potrzebny oczywiście Hagrid, bo on jest silny. No i dobrze, czyli w ten sposób to było. Otworzyło mi się tutaj, znaczy nie otworzyło, tylko ziemia poszła do góry. Fachowo mówiąc. <laughs> No i możemy sobie dalej, a jeszcze to, zawsze jakaś kasa, której nie wezmę. Utknęła na drzewie. Dobrze, niech tam sobie będzie. Tutaj by łatwo było we dwóch graczy zrobić. Jeden by stał sobie na tym, a drugi by po prostu czarował i go do góry wziął. Taki pomysł mam, nie wiem, czy by zadziałał, ale możliwe, zawsze jakiś. Okej, mniejsza z tym. I co? O jacie, ten Harry już długo tu na nas troszeczkę długo czeka, ale bez obaw, zaraz mu pomożemy. Kasa, kasa brać, ważna jest przecież. No, ale zmień na tą kuszę, kusza więcej zadaje. Znaczy szybciej po prostu niszczy to wszystko. Dobrze, tutaj mogę coś zrobić? Powiedzmy, że mogę i chyba nawet muszę. Ale nie jestem pewien. Ale tak, coś mamy do czarowania.
A jest to drzewo takie, aha, i czyli taka jakby powiedzmy drabinka. Chyba. A jeszcze nie skończyłem, o. Taki most właśnie się zbudował, czyli jeszcze lepiej, łatwiej wskoczyć będzie, chyba łatwiej, tak. Oj, jeszcze uważaj, uważaj, dobrze, udało się nam. No i niestety muszę zmienić na Hermionę przykładowo. Wow, skubane. <laughs> Dobrze, czyli w takim razie idziemy na górę. Na górę idziemy. Dobrze, udało się. I po nich. No i jeszcze mnie złapały, skubańce małe. <laughs> Dawaj, dawaj, dawaj. Dobrze. No cóż, trzeba to trzeba. Dawaj, dawaj, nie, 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 tak. I spróbuję w to na przykład może teraz strzelić. O to chodziło, no. I co, jesteśmy u Harry'ego, czy jeszcze nie? Chyba tak, zobaczmy. Aha, no i wykonaliśmy misję Zakazany Las. A więc fajnie, uratował nas Minotaur, nie Minotaur, Centaur, tak, uratował nas Centaur. Mamy tylko 25% kasy. Zawsze coś, niewiele, ale zawsze coś. 17 tysięcy monet. Uczeń w niebezpieczeństwie i złote klocki. Kontynuujemy sobie opowieść, bo jak mówiłem, odcinki mają trwać troszeczkę dłużej, a nie takie jak były wcześniej. Krótkie. No i przykładowo tym odcinkiem, jak teraz będzie jakaś misja, mam nadzieję, że będzie, nadrobię sobie ten powiedzmy stracony odcinek, w którym nie wykonałem żadnej misji, to chyba był trzeci, jak się nie mylę. Aż trochę żałuję, że tam nic nie zrobiłem, bo tylko 15 minut było do oglądania praktycznie niczego. No i teraz odcinek był 20:30. Tak musi być. O, chyba zaczynamy misję, tak mi się wydaje. Zobaczymy.
Aha, co trzy głowy to nie jedna można powiedzieć, czemuż by nie? No jakie, musimy pokonać tego Cerberusa powiedzmy, nie wiem jak to się nazywa. <laughs> Dobrze, okej, powiedzmy, że ciebie poproszę. Może coś mi dasz, czy nie? O, tak, dzięki, dzięki, koleś, mam kaczkę, jest dobrze. Ale pytanie, oj, nie podchodzę, nie podchodzę. Ale pytanie, co tu zrobić? Może pelerynkę niewidkę wezmę? A co mi z pelerynki? No. Nic. <gasps> Światło! Też nie. <laughs> Haha. Może jeszcze raz ciebie strzelę? Nie, już w niego nie mogę. Okej, no to dobrze, czyli trzeba tu... A jestem w misji? Jestem w misji, pięknie, jestem w misji, fajnie. Zaczęła się. No, kurczę, jak z tego psa mogę pokonać? O, O, tak, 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 o to chodziło. Dawaj, dawaj. Pokonamy ich, pokonamy ich. O. To było banalne. <laughs> Tak. Serio? Dobrze. I budujemy tą, czarujemy tą harfę i ona uśpi te pieski. Tego psa raczej z trzema głowami i możemy sobie za chwileczkę przejść tam na dół. Gdzie poszedł tamten gość, który wiecie kim on jest, ja też wiem, ale nie wiem jak się nazywa. Bo nie ma żadnych dialogów w tej grze niestety. Takich za bardzo. Okej, szybko, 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 zmieniamy, zmieniamy, zmieniamy. K, dobrze. I teraz strzelać, strzelać, żeby tutaj mnie to nie poniszczyło, nie połapało, nie pochwyciło może. No. Okej, tu wszyscy uciekają, nie ma tak lekko. Dobrze, bierzemy kasę. Tam jest jakaś skrzyneczka, tutaj znaczy, ale nie mamy jakiegoś wybuchowego zaklęcia, więc na razie tego nie zrobimy. Może później, kto wie, ale pewnie tak. I tutaj mam spaść tutaj na dół, proszę bardzo. Dobrze, trzeba w to wszystko strzelać, bo potem mnie to złapie i będzie źle. O, to się mnie boi, takie duża się boi. <laughs> Dobrze, dawaj, dawaj i jestem gdzieś, jestem. Wow, aha, to jest ten moment, wiecie chyba. No, z filmu oczywiście, albo z książki, no. Dobrze. I co, musimy gdzieś chyba zdobyć jakąś miotłę, czy coś w tym stylu, zaraz zobaczymy. A wezmę może te zaklęcie, czemu by nie? O, proszę bardzo, i wskakuję może za chwilę, jak będę mógł. Mogę. Dawaj, dawaj. Skocz. Jak ty? Nie no, nie Hermionu, serio. Harrym. <gasps> Kasę zdobyłem! Jest! Ale pięknie się udało. Dobrze, i jesteśmy na miotle.
I zgaduję, że tym kluczem jest ten największy. Tak myślę, ale nie jestem pewien niestety. Ale raczej tak jest. <laughs> Nie, no raczej na pewno. Znaczy na pewno to ten klucz. Tylko jakby tutaj, co tu mógłbym z nim zrobić jeszcze? Mam go złapać, dotknąć, jak się w dóle. <gasps> Zeskoczyłem z miotły, jak ja tak mogłem. Nie, żartuję. To oj, no znaczy zeskoczyłem, wiadomo. Okej, oj, skacz Harry, skacz na miotle, jestem w końcu i łapiemy cię. Mam go! Złapałem! Jest pięknie, o to chodziło, no, wielki klucz. Sorry, musiałem kiknąć, kasznąć, dobrze. O, jesteśmy teraz tutaj, no ładnie, ładnie, ale tutaj mogę coś ja zrobić, czy nie za bardzo? Powiedzmy, że coś chyba muszę. Chwila, sekundę. Okej, wybaczcie, musiałem się napić wody. I dobrze, czyli tutaj musimy, chwila, co musimy tutaj zrobić? A czy ja mogę pchać te pionki? Nie no, raczej nie mogę. <gasps> Zniszczyłeś Nie no, typie. Chwila, ja tu zaraz Aha! Nie no, tak myślałem, że nie można spać, chociaż można by było, ale nie da się. Okej, to powiedzmy, że ja sobie pójdę tutaj. I to mi się niestety nie otwiera, a więc sekundę. A co to jest ta kasa tutaj? Jakby to wziąć? Nie wiem. Ale coś zaraz wykombinuję. Tu mi się też już zamknęło niestety. Poszedł, poszedł, pięknie. Dawaj, dawaj, no zniszczył mnie. A może mam wygrać to coś? Tylko że to jest chyba według mnie niemożliwe, ponieważ oni mnie tutaj zniszczą. Każdy po kolei. A może? Nie wiem, spróbujemy. Ej, nie uciekaj gościu, jak on tak mógł? Aha, mam coś zbudować, tak? A nie, to Hermiona. Aż Hermiona mnie zmyliła. Może w tego pionka strzelę? Nie. O, już po was! Już po was! Dobrze, zrobiłem ruch. Moją wieżę zniszczyła. O, ja cię, ja cię, ja cię. I co, królem? Króla za... Nie, to królowa. Czy król? Królowa. No, królowa o głowę skróciła tamtego. O, mogę zbudować! Oszukuję chyba, ponieważ tak się nie robi. A czemu nie w sumie? Aha, jeszcze nie skończyłem budować, dopiero tu jeszcze głowa. Okej, i mamy kolejnego zawodnika, pionka raczej, co ja mówię. Poszedł na królową, czy tam, nie no. Nie wiem na kogo poszedł, huk z tym. I jest król, zniszcz króla, o to chodzi. Ej, no miałaś tu... <gasps> Szachmat, jak to mówią.
No i dobrze, czyli mamy walkę z Voldemortem. Tak, krył się pod nim. No i jest to przy okazji już ostatnia misja pierwszej części, czyli mianowicie kamienia filozoficznego. A więc dobrze, w następnym odcinku zaczniemy Komnatę Tajemnic, jeżeli dobrze mówię, jeżeli się nie mylę. Okej, aha, o to chodzi, dawaj to... Nie, no nie ten klawisz nacisnąłem, serio? Lol, no i dobrze, muszę w takim razie znowu czekać na ten jego cios śmierci. Tak. A Hermiona gdzie? Nie ma Hermiony, o jacie. Dawaj, dawaj! Oj, pro... Tak, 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 dawaj, dawaj, dawaj. Skok, skok i pięknie. Strzelaj! No serio? Wiedziałem, ja po prostu wiedziałem, że mi się tego nie uda zrobić, ale próbowałem i nie udało się. Ale cóż, zawsze coś. No nie, no słabo wyszło. Dobrze. Dawaj ten, dawaj. O tak, o to chodzi. Nie co, mogę ciebie zwyczajnie strzelić? Nie, tym zaklęciem chyba nie. Tym może. Jak mam cię zaatakować? <gasps> O to chodzi! Mam nacisnąć klawisz K. Nie wiem. No dobrze. Kolejna faza, popatrz, teraz będzie ciężej, bo będę musiał dwa razy, dwie rzeczy przeskoczyć, znaczy tu i tam skoczyć, więc będzie oczywiście ciężej znacznie. Bierzemy sobie tego skilla, ten czar, żeby nim potem tą jego kulę, tą czaszkę raczej włożę poczarować. O, właśnie tą. Tak, i skok! I skok! I atak. Pięknie, okej, dwa. Życia ma skuszone, dawaj, dawaj jeszcze. A, chciałem zrobić jeszcze tą kasę, wezmę za chwilę. Już na ostatnim razie. I teraz jeszcze będzie cięższe skakanie, a więc ta walka chyba nie jest taka trudna. Chyba że to nie będzie jeszcze koniec, ale możliwe, że to już będzie koniec. Zobaczymy, zobaczymy. Na razie trzeba unikać. Cały czas tak samo atakuje, więc nie ma problemu. Dobrze, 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 dobrze. Chodź tutaj, znaczy ty nie chodź, tylko rzucaj tą kulę. <gasps> Zniszczył mnie skubaniec, więc muszę wziąć tamtą kasę, żeby przynajmniej coś wyrównać. Dobrze. Nie, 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 nie ma tak lekko. Dobrze. I oto, i oto, i o to chodziło. Skok. <gasps> Ale sprytny. Tak, tak, szybko tysiaka brać. Pięknie o to chodziło. I jest!
No i fajnie. W ten sposób ukończyliśmy pierwszą część gry LEGO Harry Potter. Lata 1-4. Znaczy ukończyliśmy rok pierwszy, tak mówiąc. Pierwszy rok, bo teraz będzie drugi. Tak, o to chodzi. I zdobyłem kasy niewiele, ale przynajmniej coś. I mamy kontynuuję opowieść i będzie coś fajnego. Chyba. Tak, na pewno.
Hmm. Hmm.
Huh? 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 Ah.
Hmm. Hmm? Huh?
Ah.
Hmm. Hmm.
Hmm.
Hmm. Hmm.
Huh?
Ah.
Ha ha.
Oh.
No i dobrze, w ten sposób wykonaliśmy LEGO Harry Potter rok pierwszy. Ale to jeszcze oczywiście nie koniec gry, tylko koniec pierwszej części, a w następnym odcinku zaczniemy drugą, a więc ja się z wami żegnam. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. Do usłyszenia, trzymajcie się i cześć!